Witamy ponownie, jest teraz szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku i biorąc pod uwagę, że wciąż trwa fala krytyki wobec Katy Perry, nie tylko wobec niej samej, ale także wobec całej firmy Blue Origin, a nawet wobec Jeffa Bezosa, który tak naprawdę zorganizował całe wydarzenie na żywo w telewizji. Wiemy jedno w całej tej sprawie, że Katy Perry mierzy się z niekończącą się falą krytyki, nie tylko ze względu na to, jak zareagowała na swój lot w kosmos, ale także przez to, że wciąż pogłębiała sytuację. Kryzysowe zarządzanie, próby ujarzmienia krytyki dzień po dniu, co ostatecznie, bądźmy szczerzy, tylko pogorszyło sprawę dla niej samej. Tu Świat Hollywood, zasubskrybuj, jeśli jesteś nowy, i polub ten film, aby zobaczyć przyszłe aktualizacje. Dziękuję Wam również bardzo za Wasze wielkie i życzliwe wsparcie. Jedną z rzeczy, które w tym wszystkim wiemy, jest to, że Katy Perry robi wszystko, co w jej mocy, by odzyskać fanów, którzy odeszli od jej kariery, zwłaszcza po jej trasie Lifetimes, po tym, co zobaczyli od Katy Perry na żywo w telewizji. Jej reakcję, jak obwiniała za to seksizm, mizoginię i inne tego typu bzdury, jako powód, dla którego spotyka ją tak ostra krytyka. I jak mówiła o dużym uprzedzeniu panującym w tym kraju. Nie przestawała o tym mówić i to nie poprawiło jej sytuacji. Właśnie dlatego utknęła w tym błędnym kole. Jednak to, co jest tutaj interesujące, to tak zwane przeprosiny wobec opinii publicznej w związku z jej ostatnim zachowaniem, a właściwie, powiedzmy szczerze, chaotycznym zachowaniem. I to, co się tu tak naprawdę dzieje, to fakt, że ona po prostu stara się odzyskać fanów. Stara się na nowo przyciągnąć tych, którzy już nie chcą mieć nic wspólnego z Katy Perry. I myślę, że ta rzeczywistość zaczyna do niej docierać, zwłaszcza po tym, jak sprzedaż biletów gwałtownie spada w niektórych regionach Stanów Zjednoczonych. Dobrze, porozmawiamy więcej o tych liczbach i szczegółowych danych w nadchodzących godzinach, ale to, co w tym wszystkim jest interesujące, to fakt, że fala krytyki wobec lotu kosmicznego Katy Perry wciąż trwa. Nie tylko wobec niej samej, ale także wobec Blue Origin i wszystkich pozostałych, którzy byli na pokładzie, jak choćby Gayle King czy narzeczona Jeffa Bezosa. Jednak jedna poważna sprawa, która się teraz dzieje, dotyczy tego, w jaki sposób Katy Perry niedawno przeprosiła opinię publiczną, w najbardziej żenujący sposób, jaki można sobie wyobrazić, za swoje ostatnie zachowanie. Perry wygłosiła następujące słowa w desperackiej próbie odzyskania poparcia. Tak bardzo przepraszam. Po prostu tak bardzo przepraszam mój świat i wszystkich ludzi, którzy żyją na tej ziemi. Myślę, że czasami, gdy robisz coś, co postrzegane jest jako niemożliwe do osiągnięcia przez kobiety i robisz to razem, jako grupa, możesz przesadnie zareagować i zachowywać się inaczej. I przepraszam, jeśli moje emocje uraziły kogokolwiek, kto mógł mieć z tym problem. Ale po prostu nie rozumie się, jak wielkiego dokonania dokonałyśmy jako kobiety. A cała ta sytuacja jasno pokazała, jak poważnym problemem w tym kraju jest seksizm.
Krytyka, którą otrzymałyśmy, dobitnie to udowodniła. Nie sądzę, żebym kiedykolwiek mogła w pełni przeprosić za to, przez co przeszłam w kosmosie, jako część tej grupy, ale być może można się zatracić w swoich emocjach. Emocjach, które konkretna grupa ludzi uznała za powód do drwin. I to było dla mnie, jako kobiety, ogromnie obraźliwe. Więc nie wiem, czasami czuję, że mam w głowie takie przepraszam, ale nie przepraszam. Kiedy spojrzysz na to, co osiągnęłam, no powiedz, kto by się tak nie zachował. Wrócić z kosmosu, wylądować z powrotem na tej pięknej matce Ziemi, która daje życie i pozwala nam rozumieć wszechświat. Musimy zdać sobie sprawę, że wszyscy jesteśmy wyjątkowi i to, jak ktoś się zachowuje, nie powinno mieć znaczenia. Kropka. Bo ten lot w kosmos dotyczył wolności. Chodziło o wyrażenie siebie i o to, żeby zobaczyć, co wszechświat ma nam do zaoferowania poza granicami naszej cywilizacji. Kiedy jesteś tam na górze i patrzysz w dół, zdajesz sobie sprawę, jak bardzo nie tylko nasz kraj, ale wiele innych jest zdominowanych przez rosnące problemy wobec kobiet. Seksizm to bardzo poważna sprawa i zdaje się, że staje się czymś dozwolonym, tak samo jak krytykowanie. Dlatego nie sądzę, że mogę naprawdę powiedzieć, że całkowicie przepraszam wszystkich za swoje działania i zachowanie, ale ostatecznie, kiedy dryfujesz w kosmosie, kiedy tam jesteś, to cię zmienia jako człowieka. Widzę teraz wszystko inaczej i zobaczycie to natchnienie na mojej trasie Lifetimes w bardzo wyjątkowy sposób. Więc ludzie, pozwólcie, że się tutaj zatrzymam i odniosę do tego, co znowu wygaduje Katy Perry. Wydaje mi się, że coraz więcej celebrytów zaczyna wskakiwać na ten sam wózek, dokładnie tak jak zrobiła to Rachel Zegler, tak jak robiło to wielu celebrytów w przeszłości. Powiedziałbym, że przez ostatnie dwa, dwa i pół tygodnia mamy do czynienia z tymi półprzeprosinami, prawda? Gdzie mówią, och, tak bardzo przepraszam. Przepraszam za to, przepraszam za tamto. A potem dosłownie pięć zdań później wycofują wszystko, co powiedzieli. I właśnie taka jest teraz Katy Perry. Wiemy, że próbuje jakoś przekręcić swoje przeprosiny. To nawet nie są przeprosiny. Ona robi z tego opowieść o sobie samej. Próbuje to powiązać z rosnącymi problemami w prawdziwym świecie. Cytując, wiecie, takie rzeczy jak seksizm, mizoginia i cała ta bzdura, którą lubi wplatać w swoje wypowiedzi i debaty, za każdym razem, gdy spotyka ją krytyka. I to jest dokładnie to samo, co robi Meghan Markle, Rachel Zegler i wielu innych aktorów i aktorek. To nie dotyczy wyłącznie aktorek z Hollywood, ale to, co jest ciekawe, to sposób, w jaki jako piosenkarka i performerka wplata ten lot w kosmos w swoją trasę koncertową Lifetimes. Myślę, że to pokazuje jasno, że tak, wszystko to było zaplanowane z wyprzedzeniem. I ona sama na to wskazała kilka dni temu, mówiąc, że poleciała tam, by przeżyć coś przełomowego w swojej karierze, żeby się na nowo zainspirować, nabrać nowej energii i szerszej perspektywy do swojej twórczości. Więc w dużej mierze chodziło o to. Nie chodziło tylko o to, by polecieć na skraj kosmosu dla samej przygody. Dużą rolę odegrała tu jej kariera. I tak jak mówiła, będzie to wplecione zarówno wizualnie, jak i, jak sama to ujęła, duchowo w trasę Lifetimes.
Już teraz tworzy kostiumy inspirowane kosmosem i astronautami, a także nowe układy taneczne, które mają oddać hołd Blue Origin i jej czasowi spędzonemu w kosmosie. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak to będzie wyglądać. Jednak jak sama mówi, nie chce jeszcze niczego zdradzać, ale uważa, że wszyscy będą zachwyceni. Musimy zacząć bardziej wspierać kobiety. Mamy teraz dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a przez zbyt długi czas były one zaniedbywane i rzadko świętowano ich ogromne osiągnięcia dla ludzkości. Na przykład to, co zrobiłyśmy czternastego kwietnia, kiedy wszystkie kobiety w końcu dostały szansę, żeby polecieć w kosmos. To jest coś, za co nigdy nie mogłabym przeprosić, ale powiem jedno. Najwyższy czas, żebyśmy wszyscy zrozumieli, że powodem tej całej krytyki było to, że nadal, do dziś, istnieje wiele problemów skierowanych przeciwko kobietom. I znowu, ona wciąż powtarza tę samą śpiewkę, że to wszystko kwestia dyskryminacji kobiet. To wcale nie jest problem z kobietami. Myślę, że prawdziwy problem, jaki wielu ludzi miało, to nie tylko to, jak ona się zachowywała przy starcie i lądowaniu z Blue Origin, ale też to, że ciągle porównywała się do astronautki. I to wielokrotnie. I nawet trzy dni temu wspomniała o tym znowu, mówiąc, że one, uczestniczki lotu, faktycznie mierzyły się z dokładnie takim samym ryzykiem, z jakim codziennie zmagają się astronauci na I S S czy podczas innych misji. Katy Perry nie zrobiła niczego, co można by z tym porównać, prawda? Wiemy, że była tam tylko przez około minutę i pół, może minutę i czterdzieści sekund. Jeśli się mylę, poprawcie mnie. W każdym razie ten stan nieważkości nie trwał długo, a gdy tylko go osiągnęli, zaczęli wracać na Ziemię. Tak naprawdę mieli może minutę z kawałkiem w stanie nieważkości w tej kapsule. Więc znowu, ona nie doświadczyła niczego, co można by porównać z tym, co robią astronauci przez całe miesiące, będąc na górze. Mówimy tu o pięciu, sześciu, siedmiu miesiącach jednocześnie. Wiemy, że Katy Perry próbuje teraz za wszelką cenę pokazać się jako bardziej opanowana, ale moim zdaniem zupełnie jej to nie wyszło. Wyszła raczej na bardziej oderwaną od rzeczywistości, zaczynając od rzekomych przeprosin, które potem zamieniła w coś, co trudno w ogóle nazwać przeprosinami. I to wcale nie były przeprosiny, prawda? Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Nazwijcie mnie szalonym. Ale nawet na początku to nie były prawdziwe przeprosiny. To brzmiało raczej jak to, co sama powiedziała. Przepraszam, ale nie przepraszam. I sama się do tego przyznała. Ale ogólnie rzecz biorąc, chciałbym usłyszeć, co wy o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzach, a jeśli podobał wam się dzisiejszy materiał, zostawcie łapkę w górę, żeby wesprzeć kanał. I do zobaczenia następnym razem.